Czemu Bóg dopuścił obozy koncentracyjne? I myślę, że chodzi tutaj też o zło. Czemu dzieje się zło, prawda? Czemu Bóg dopuszcza do tego, żeby działy się takie straszne rzeczy, jakie się działy w obozach koncentracyjnych, ale nie tylko, prawda? I w naszym życiu się działo dużo złego. Dlaczego, prawda? Zacznę od tekstu, który jest w księdze Izajasza, 55 rozdział i tam werset 8 i 9, gdzie czytamy słowa Boga. Bo myśli moje to nie myśli wasze, a drogi wasze to nie drogi moje, mówi Pan. Lecz jak niebiosa są wyższe niż ziemia, tak moje drogi są wyższe niż drogi wasze i myśli moje niż myśli wasze. A więc my nie mamy takiego rozeznania, rozpoznania i takiej mądrości, jaką ma Bóg. Dlatego trudno nam jest oceniać Boga i byłoby to roszczeniowe z naszej strony, gdybyśmy próbowali sądzić Boga, bo Boże myśli to nie są nasze myśli, prawda? A to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, Bóg dał wszystkim stworzonym istotom wolną wolę, dał wybór, prawda? Nie stworzył Bóg aniołów robotami, ani ludzi nie stworzył robotami. No bo gdyby stworzył robotami, to nie byłoby grzechu, nie byłoby buntu, ale nie byłoby też dobrowolnej miłości. Wszystko byłoby wymuszone. Więc stwarzając istoty z wolną wolą, jednocześnie Bóg dał tym istotom wybór. I Bóg nie przymusza. Czy Bóg przymusił Adama i Ewę, żeby nie zerwali owocu z drzewa? Nie przymusił, prawda? Ale ostrzegł ich, powiedział im, żeby nie spożywali, dał przykazanie i powiedział, co się stanie, jak spożyją. Ostrzegł, prawda? Powiedział i nie chciał Bóg, żeby spożyli. Ale czy Bóg tam stanął z mieczem i walnął ich po karku, kiedy się zbliżyli do tego drzewa? Nie. Bóg szanował ich wolną wolę. I oni dokonali złego wyboru. Tak samo i Lucyfer dokonał złego wyboru, bo gdziekolwiek jest wolna wola, tam jest możliwość wyboru dobra, ale i zła. I czy to jest wina Boga, że Lucyfer i 1/3 aniołów wybrali nieposłuszeństwo wobec Boga i grzech i skłonili ludzi do tego samego i ludzie też wybrali to samo. To nie jest wina Boga. Ale teraz Bóg mógł pstryknięciem palców zniszczyć tych aniołów i zniszczyć ludzi i stworzyć sobie nowych ludzi. <laughs> Nie, ale Bóg tak nie zrobił. Co zrobił Bóg? Bóg w Chrystusie przyszedł jako człowiek na ziemię, żył bez grzechu i wziął na siebie ciężar grzechów całej ludzkości, umarł za nasze grzechy. Bo gdyby Bóg nie zrobił tego, gdyby Bóg zostawił nas w grzechach, to te grzechy by nas doprowadziły do totalnej ruiny, do totalnego zniszczenia, nie byłoby nic, nie byłoby żadnej szansy. Tymczasem dzięki temu, co zrobił Chrystus, umierając za nasze grzechy na krzyżu, myśmy otrzymali drugą szansę. I nie możemy teraz powiedzieć, Adam źle wybrał i co? I teraz koniec, ja już nie mam wyboru, bo dzięki Chrystusowi mamy wybór, taki jaki miał Adam. My możemy wybrać, my nie musimy ponosić konsekwencji wyboru Adama, bo możemy wybrać dobrze, gdzie on wybrał źle. Możemy wybrać Zbawiciela, który umarł za nasze grzechy. Jak wybierzemy, możemy być zbawieni. Więc Bóg zrobił wszystko, żeby nas wydobyć z tego grzechu, w który żeśmy weszli dobrowolnie. Prawda? Także Bóg zrobił wszystko. Ale w dalszym ciągu istnieje szatan. I co powiedział, kiedyś cytowałem ten tekst Ewangelii, gdzie Jezus powiedział, że nadchodzi władca tego świata, ale do mnie nic nie ma. Jezus był jedynym, który był bez grzechu. I szatan był bezsilny. Próbował go zwieść, próbował go skusić, próbował go prześladowaniami i ukrzyżowaniami zmusić do tego, żeby się zaparł samego siebie. Jezus okazał wierność Bożym przykazaniom, był bezgrzeszny, ale Jezus powiedział, że panem tego świata jest szatan. Dlaczego? Ponieważ Adam i Ewa oddali mu panowanie nad ziemią w momencie, kiedy zamiast trwać lojalnie wobec Słowa Bożego, który powiedział nie jedzcie, to było Boże przykazanie, oni zlekceważyli czy zapomnieli. Porzucili Boże przykazanie i okazali lojalność zamiast Bogu komu? Jego nieprzyjacielowi, który ich okłamał, a oni mu uwierzyli zamiast Bogu. Wyciągnijmy z tego wniosek. Kiedy mamy przykazania, okażmy lojalność Bogu poprzez posłuszeństwo przykazaniom, bo szatan chce czegoś przeciwnego od nas. Nie idźmy tą samą drogą.
Więc szatan jest panem tego świata. Także zło, które dzieje się na świecie, nie dzieje się dlatego, że Bóg tak chce, tylko takie są konsekwencje wyboru. I teraz, kiedy rodzice wybierają źle, to czy konsekwencje spadają na dzieci? Jeśli matka zatruwa się narkotykami, ojciec się zatruwa alkoholem, nikotyną, czy ich dzieci poniosą konsekwencje? Absolutnie tak, poniosą. Czy chcą, czy nie chcą, nie mają wyboru. I my też ponosimy konsekwencje złego wyboru. Wielu ludzi, którzy żyli przed nami, którzy ulegli szatanowi. I dlatego dzieją się takie rzeczy, jakie się działy w Auschwitz i w innych miejscach, gdzie zapanowało wielkie zło. I wielu ludzi uległo temu. Niewielu było takich, którzy się sprzeciwstawili Hitlerowi, prawda? Nawet kościoły nie potępiły Hitlera, kiedy już był przy władzy, prawda? Więc, a ci, którzy sprzeciwstawili się Hitlerowi, to ponosili prześladowania. Dietrich Bonhoeffer na przykład, prawda? Sprzeciwstawił się nazistom, ale jakże był przez to prześladowany. Wielu zginęło przez to. Wielu też cierpiało przez to. Opowiem Państwu historię, którą znam niejako z pierwszej ręki. Pamiętacie, na początku moich wykładów, kiedy byłem przedstawiany, byli też przedstawiani profesorzy, którzy uczyli mnie Księgi Daniela i Apokalipsy. Miałem przywilej studiować u naprawdę najlepszych specjalistów na świecie. Tak się akurat złożyło. Jednym z nich był profesor Gerhard Hasel, który wykładał Księgę Daniela. On był wykładowcą teologii. Jego syn z kolei Michael jest archeologiem. I co ciekawe, pracuje jako szef w Kejafie. Kejafa to jest miejsce, które nie tak dawno odkryto, które opisuję w swojej pracy doktorskiej, bo ono ma ogromne znaczenie dla uwiarygodnienia biblijnej historii o Saulu i Dawidzie, którzy przez wielu byli uważani za legendę i to wspaniałe królestwo było uważane za mit. Tymczasem odkrycie w Kejafie pokazało, że biblijny opis panowania króla Dawida jest realistyczny, że faktycznie wtedy były silne, ufortyfikowane miasta, że to musiało być potężne królestwo, które potrafiło postawić tak ufortyfikowane miasta. Więc Michael Hasel pracuje jako archeolog. Gerhard Hasel był tym wykładowcą. Jego ojciec nazywał się Franz Hasel. Był człowiekiem wierzącym i został wciągnięty do wojska. Nie było możliwości powiedzieć nie w tych czasach. Jak było wezwanie do wojska, trzeba było pójść do wojska. Ale on był wierzącym człowiekiem. Był pacyfistycznie nastawiony. On był adwentystą dnia siódmego, tak jak Desmond Doss. Byliście Państwo może na filmie Hacksaw Ridge, po polsku Przełęcz Ocalonych. Główny bohater Desmond Doss. On miał te same przekonania religijne. Nie wierzył w zabijanie ludzi. Nie chciał zabijać ludzi. I ten Franz Hasel też miał te same przekonania. On też był adwentystą dnia siódmego. I został wciągnięty do wojska. I teraz co zrobić? Każdy <laughs> żołnierz musiał nosić broń. Nawiasem mówiąc, Desmond Doss, ci z Państwa, którzy nie byli na tym filmie, on też nie chciał brać do ręki broni, nie chciał zabijać. I śmiano się w tym wojsku z niego i prześladowali go ci jego koledzy, aż do czasu, kiedy doszło do bitwy z Japończykami, gdzie Amerykanie znaleźli się w wielkich opałach i ten człowiek jeden sam wyniósł pod silnym ostrzałem wroga kilkudziesięciu kolegów z pola bitwy na swoich ramionach. Został za to odznaczony. Mel Gibson nakręcił film na jego temat. Ale my mówimy teraz o II wojnie światowej i o tym Franzu Haselu. Co on zrobił? Ponieważ nie chciał zabijać ludzi, zrobił sobie pistolet w tym wojsku z drewna. Pomalował go tak, że wyglądał jak prawdziwy i nosił ten pistolet z drewna w swojej kaburze. Czasami jak się Niemcy zbliżali do jakiejś wioski i miał na to czas, to powiadamiał mieszkańców tej wioski, żeby byli przygotowani. I w ten sposób uratował wielu ludzi, ryzykując też i swoim życiem. Bo jakby się o tym dowiedzieli jego dowódcy, <laughs> to by go pewnie ukarano śmiercią za to. I tak doszedł ten jego oddział do Związku Sowieckiego. I to była dopiero połowa wojny. I w tym czasie jeszcze nie za dużo zapowiadało, że Hitler może przegrać wojnę. Hitler wtedy już miał praktycznie całą Europę, szedł po Afrykę, wydawało się, że będzie panem całego tego świata, a już na pewno Europy. I kiedy ten jego oddział był w Związku Sowieckim, on powiedział swoim kolegom, że Hitler nie wygra.
Dlaczego się go pytają? Jak nie wygra? No przecież zobacz, gdzie już jesteśmy. Mówi nie, bo mówi, proroctwa z Księgi Daniela mówią inaczej, że nie będzie zjednoczenia Europy pod jedną władzą. Doszło to do jego dowódców. I teraz wzywają go dowódcy na dywanik. I pytają się go, czy to prawda, że ty mówisz takie rzeczy, że Hitler nie wygra wojny? A on mówi, nie ja mówię takie rzeczy, mówi, to Pismo Święte tak mówi. I pytają się go, na jakiej zasadzie. Więc on otworzył Biblię, on nosił zawsze Biblię przy sobie, nawet w czasie tej wojny, i przedstawił im to, co ja dzisiaj Państwu przedstawię w czasie tego wykładu. Ci dowódcy byli skonsternowani, podziękowali mu i odbyli naradę. Jedni <laughs> jakoś to byli bardzo inteligentni ludzie, więc niektórzy z nich to byli doświadczeni strategzy i oni już wtedy, niektórzy z nich czuli, że to nie pójdzie tak, jak Hitler myśli. Już mieli pewne wątpliwości. I jak ten im to przedstawił, wezwali go jeszcze raz i mówi, i to co byś zaproponował? On im mówi tak. Jak chcecie, żebyśmy wrócili z powrotem do Niemiec, zacznijcie oszczędzać paliwo, żebyśmy mieli paliwo, jak to nie pójdzie, tak jak Hitler zamyśla, a nie pójdzie, bo proroctwa tak mówią, żebyśmy mieli paliwo na to, żeby wrócić z powrotem. I wiecie co? Że ci dowódcy, którzy oczywiście też najbardziej dbali o swoje własne tyłki, mówią, to my cię zrobimy szefem paliwa. I on tak jak faraon Józefa, tak oni jego wybrali, <laughs> żeby się zajmował tym. I on bardzo oszczędnie to paliwo tak nie dawał na jakieś akcje militarne, wojenne. Także to była taki oddział się stał dosyć pacyfistyczny przez to. I wiecie co? Że dzięki temu rzeczywiście, kiedy już stało się jasne, że Niemcy nie wygrają z Rosją, nie zdobędą Moskwy, że musieli się cofać i uciekać, to był praktycznie jedyny oddział, który miał dość paliwa, żeby wrócić i to uratowało im życie. A co? To, o czym będziemy za chwilę studiować. To właśnie proroctwo.